Co dalej ze złotem i srebrem, z ich notowaniami? Po tym tąpnięciu jakiś czas temu mocnym, złoto około 10%, srebro nawet ponad 20%. Wielu z Was zadaje sobie pytanie, czy jest dobry czas, żeby kupić. Więc ja uważam, że jeżeli ktoś kupuje złote czy srebrne monety do skarpety, pod poduszkę, żeby mieć na złe czasy, to zawsze jest dobry moment, żeby kupić, a szczególnie po takich przecenach. Natomiast jeśli ktoś się przymierza do ruchów jakichś spekulacyjnych po to, żeby kupić teraz i wyjść za chwilę 15-20% wyżej, przyzwyczajony do tych mocnych wzrostów obu kruszców w ostatnim czasie, no to niech raczej uważa. Nie jest wcale powiedziane, że to jest koniec spadków. Moim zdaniem całkiem realny jest spadek złota od szczytu około 20%, więc jeszcze do tego trochę brakuje. No srebro już zaliczyło spadki znacznie większe, ale srebro zawsze jest bardziej ruchliwe. Spada bardziej od złota, potem mocno nadrabia i potrafi złoto znowu przeskoczyć, jeśli chodzi o wzrosty. Ja tak mówiłem, nie zmieniam nastawienia. W długim terminie do obu kruszców jestem nastawiony pozytywnie. Srebro, jak wiecie, zakupiłem również do prowadzonego przeze mnie portfela publicznego aktywnyportfel.pl. Po tych ostatnich spadkach 20% musicie sobie zadać pytanie, w jakim celu wy te kruszce zamierzacie nabyć. Czy spekulacyjnie, żeby zaraz sprzedać, czy na czarną godzinę. Zresztą zawsze jak zajmujecie pozycję na jakimkolwiek rynku, powinniście wiedzieć, po co to robicie, z grubsza w jakim horyzoncie czasowym, co chcecie osiągnąć i co zrobicie dokładnie wtedy, gdy rynek potwierdzi wasze cele lub im mocno zaprzeczy. Cześć i powodzenia na rynkach.